Ciekawy jest ten nasz Sieradz, nie sądzisz?
Jasne, ten prastary piastowski gród jest jednym z najstarszych miast w Polsce. Prawa miejskie otrzymał już w trzynastym wieku. Wtedy swój klasztor założyli tutaj dominikanie, którzy potwierdzili rangę Sieradza.
Znajdujemy się w najcenniejszym zabytku Sieradza, trzynastowiecznym podominikańskim klasztorze sióstr Urszulanek. Dzięki wsparciu Unii Europejskiej mogłyśmy wyremontować nasz klasztor, stworzyć małe muzeum i przygotować piękne pokoje dla gości.
Dzięki środkom unijnym udaje się ocalić od zapomnienia nie tylko zabytki, ale też ludzi.
Excusez-moi! Czy mogą mi panie powiedzieć, co tu się stało? Jestem umówiony z Madame Chanel, aby ją uczesać na galę. I nagle jestem tutaj.
Kim pan jest?
Ja? Ja jestem Antoni Cierplikowski. Tam stał mój dom. Urodziłem się tu w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku, w Wigilię. Mówią o mnie król fryzjerów, fryzjer królów. Istotnie czesałem królowe, prezydentowe i najsławniejszych ludzi na świecie.
Doprawdy? A kogo pan czesał?
Czesałem królową Elżbietę drugą, Eleonorę Roosevelt, Brigitte Bardot, Gretę Garbo, Edith Piaf i moją serdeczną przyjaciółkę Coco Chanel.
Znajdujemy się na rynku Starego Miasta. Jest to miejsce, które zostało przebudowane w ramach projektu rewitalizacji. Projektu, który był finansowany, współfinansowany z funduszy unijnych. Początki projektu to dwa tysiące siódmy rok, kiedy przystąpiliśmy do opracowania pierwszych dokumentów. Kolejne lata to już inwestycje. I tak główne zadania miasta Sieradz to przebudowa rynku wraz z przyległymi ulicami, zagospodarowanie wzgórza zamkowego, odtworzenie storzacza rzeki Żegliny, przebudowa pięciu kamienic, utworzenie Centrum Informacji Kulturalnej oraz organizacja szeregu imprez i wydarzeń kulturalnych. Ponadto w projekcie uczestniczyli również partnerzy projektu, Zgromadzenie Sióstr Urszulanek, które przebudowało <clears throat> klasztor oraz wirydarz, parafia pod wezwaniem Wszystkich Świętych, która zrewitalizowała otoczenie kościoła oraz wykonała punkt widokowy w wieży kościoła oraz również Muzeum Okręgowe, Powiat Sieradzki oraz Sieradzkie Centrum Kultury.
Zawsze tęskniłem za Polską, ale najbardziej za Sieradzem. Nawet wtedy, gdy wynalazłem fryzurę na chłopczycę, zdjąłem kobietom kapelusze z głów. Otwierałem pierwsze na świecie salony fryzjerskie. Rewolucjonizowałem modę i obyczaje. Gdy awionetką przybywałem do Polski, zawsze krążyłem nad Sieradzem i zrzucałem białe kwiaty, najczęściej lilie, a najwięcej leżało ich tutaj, na sieradzkim rynku, który tak jak dawniej tętni życiem.
Znajdujemy się pod sieradzką kolegiatą. Obecny gotycki kościół z barokowym wnętrzem został wzniesiony za panowania Kazimierza Wielkiego. To stąd chorągiew sieradzka wyruszała pod Grunwald.
Z kolegiatą związana jest najstarsza polska piesza pielgrzymka na Jasną Górę. W dwa tysiące piętnastym roku wyruszy już po raz czterysta piąty. W Sieradzu odbywają się również dni judaizmu. Jak to mówi proboszcz, sąsiedztwo starej synagogi zobowiązuje.
Wzgórze Zamkowe. To tutaj chciałem wybudować gniazdo orłów, gdzie mogliby kształcić się artyści. Marzyła mi się budowla, wsparta na czterech filarach z przeszklonym zwieńczeniem. Niestety, w moich czasach nie udało się zdobyć funduszy i porozumieć się z władzą, która nie zgodziła się na odmienny sposób finansowania inwestycji. Ale dziś, kto wie? Ulala! Znam to miejsce! W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku odbył się tutaj ogólnopolski konkurs uczniów fryzjerskich.
Konkurs nie tylko przetrwał, ale stał się filarem budowanej przez Sieradz od dwa tysiące dziewiątego roku turystycznej marki miasta Open Hair.
W drugim liceum imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu realizowany był projekt unijny Mieć szansę i osiągnąć sukces. Beneficjentem projektu było Starostwo Powiatowe w Sieradzu. Głównym celem projektu było wyrównywanie szans edukacyjnych, poszerzenie zainteresowań i doskonalenie kompetencji kluczowych.
To sieradzki dworzec P K P.
Niegdyś brzydki, brudny i obskurny.
Dziś, dzięki Unii Europejskiej, odnowiony.
Stąd wyruszyłem w świat. Najpierw na praktykę do wuja do Łodzi. Stamtąd w wieku siedemnastu lat do Paryża, światowej stolicy mody. Miałem pięć franków i grzebień w kieszeni oraz intuicję fryzjerską w głowie. To wystarczyło, żeby zawojować cały fryzjerski świat. Mnie się udało. Dziś może udać się każdemu. Otwarte granice, otwarci ludzie, międzynarodowe perspektywy. Ta cała Unia Europejska to dobra rzecz. Oby tak dalej. Au revoir.